Cześć, halo, z tej strony Elis, witajcie w kolejnym odcinku Bad Kids Club i jak zawsze zaczynamy w nocy. Nie wiem dlaczego, ale ja zawsze tę serię jakoś zaczynam, kiedy oni idą spać. To będzie chyba taka mała tradycja, że jak wchodzimy do tej serii, to zaczynamy od nocy i dzisiaj jesteśmy w domu o, rodziny o nazwisku. <laughs> Nie mogę się wysłowić. O nazwisku Czena? Cena? Nie wiem, Sena? Nie wiem, to jakaś chyba hiszpańskojęzyczna rodzina, ale ja mam pytanie, bo ja sobie przeanalizowałam drzewo genealogiczne i mam pytanie, kim jest ten człowiek? Kim jest Kevin Puri? Co on tu robi? W ogóle tutaj do nich nie pasuje. Ci są właśnie tacy trochę ciemniejsi, on bardziej jak taki trochę Rajesh z Indii. Kim on jest? Ja się pytam. Dlaczego? Dlaczego? Czy to jest jakiś uczeń, który przyjechał tutaj na wymianę? Nie wiem, ale on w ogóle tutaj do nich nie pasuje. On jest zaprzyjaźniony w ogóle tutaj z tymi nastolatkami, ale do pokiego czorta on tutaj <laughs> jest w ogóle, czego on tu szuka? Nie wiem, ale tutaj jest. Ale jak, jak wiemy, my będziemy się z Sydneyem, Sydney, Sydney, będziemy mówić Sydney. Sydneyem będziemy się oczywiście interesować, bo to on jest w naszym klubie i będzie dzisiaj główną postacią w naszym odcinku. Jest piątek, tygodnia koniec i początek, każdy o tym wie, dlatego dzisiaj idziemy na imprezę, no wiadomo, musimy gdzieś tych wrogów naszych znajdować, a miejsca publiczne są do tego najlepsze, dlatego dzisiaj oczywiście wybierzemy się gdzieś na imprezę. Ja już mam tam przygotowaną jedną rzecz, jedno miejsce, jedną miejscówkę. Tam gdzieś ją widać? Chyba nie, chyba stąd nie widać, mimo że jest na tej samej, że tak powiem, na tym samym fyrtlu. Gdzieś z drugiej strony chyba jest. Tam, tak, tak, tam jest, tam jest, tam jest, tak jest. Też taka speluna, mam chyba słabość do takich miejsc, no nic na to nie poradzę. <laughs> Lubię takie miejsca mroczne. Ale żeby tradycji stało się zadość, wejdźmy jeszcze do kasy i zobaczmy, jakie oni skrywają w sobie tajemnice, czyli ta rodzinka, kto jakie ma preferencje i co lubi. Dobra, mamy naszego Sydneya Polaka, on w swoich y, orientacjach jest biseksualny. Tak jest. Jego interesują kobiety i mężczyźni we wszystkich tego typu aktywnościach, dlatego on może być, tak, on, on jest wszechstronny. Natomiast jego siostra Sawana, co jest Sawaną? Ona się kłóciła z Molly. Ona natomiast nie ma nic zaznaczone i nie jest otwarta miłosną eksplorację. Być może jest aseksualna i w ogóle nic ją nie interesuje. Też tak może być, okej, szanuję. Yy, kogo tam jeszcze? Kto mnie tutaj interesuje? Ten mnie interesuje, ten Kevin, kim on jest w ogóle? <laughs> No zobaczcie, on po prostu członek rodziny, nie? No i spoko, i sobie z nimi mieszka, jakie ma... No nie, no to jest właśnie no jakiś Hindus chyba, bo taki kolor skóry, yy, to owłosienie takie dosyć mocne. Yy, i, a ty? Bo on jest w ogóle nastolatkiem. Jego interesują kobiety.
Ale, ale, ale jest niezręczne towarzysko, to już widziałam wcześniej, yy, więc pewnie ciężko będzie mu sobie kogoś znaleźć. No typie, no przykro mi, nie będziemy sobie robić z ciebie wroga, bo jakoś tak, nie wiem, mam do niego <laughs> takie uczucia, że nie chcę go krzywdzić, więc zostawimy go w spokoju tym razem. No, ale musimy wroga w rodzinie poszukać, tak zgodnie z zasadami, żeby było, dlatego myślę, że tym razem weźmiemy ojca. Kogo my mieliśmy? Mieliśmy młodszą siostrę, matkę. Matkę chyba, czy ta młodsza siostra też była naszym wrogiem? Chyba tak. Potem Molly miała dziadka. Ash miała tego swojego y, przyrodniego, właśnie nieprzyrodniego brachola, tego takiego w tej swojej rodzinie patchworkowej. No i tutaj będziemy mieć ojca, bo mieliśmy tak, tak jest. Czyli dzisiaj będziemy y, upadlać się <laughs> razem z ojcem i to z nim będziemy robić różne niecne rzeczy. Jezus, jak to zabrzmiało, nie, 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 nie. <laughs> Chciałam tak powiedzieć. Chciałam powiedzieć, że dzisiaj będzie kłócił się z ojcem, ale na razie musi iść do kibelka i musi iść spać. W ogóle nie wiem, gdzie on ma swoje, <clears throat> gdzie on ma swoje łóżko. Wydaje mi się, że to jest jego łóżko. On jest w ogóle cheerleaderem. I te tu y, takie końskie, końskie, co to jest końskie? Takie te, te wstążeczki <laughs> pasują chyba do cheerleadera i wydaje mi się, że Sawany pokój jest tutaj. No nie wydaje mi się, żeby to był pokój Rajesha, no bo jednak, do, dobra, będę mówiła na niego Rajesh, okej? Okay? Bo jednak tutaj ona jest y, programistką, chce być, ona lubi jakieś tam informatyczne rzeczy, do kółka nawet należy, bo mówię, ja sobie tak trochę prześwietliłam, jeśli chodzi o ich życie takie normalne, co mi się bardzo podoba, bo w końcu mamy sima, który ma jakieś tło swoje, ma życie, a nie, że wchodzimy i nie ma nic, mają tylko jakieś tam na y, randomowe paski ustalone z kilkoma osobami z rodziny i nikogo innego nie ma. Y, dobra, możesz lubić. Y, dlatego to jest tak, ona ma tę informatykę, więc ona będzie tutaj... O, jaki masz czepek! No proszę, elegancko. Y, tak, to będzie chyba jej pokój, wydaje mi się. To fajna meta na, na spotkania z przyjaciółmi, nie? Tutaj. Y, automatyczne jeszcze wszystkie światła, no nie będziesz spała zapalonym światłem, sorry, rachunki, prąd jest drogi, nie ma tak. To jest chyba twoje łóżko, takie dosyć... Yy, nie to babskie, nie to ten, bardziej kobiece bym powiedziała, ale okej. Nie, Rajesh, Rajesh, ty też do spania, to będzie twoje łóżko. On jest chyba na jakiejś wymianie, nie wiem, może uczniowskiej. I młodzież też chodź tutaj. Starzy w ogóle też chodzą do roboty, wam tylko szybko pokażę. On jest na siódmym poziomie kariery pisarskiej, więc jest całkiem spoko. Nawet, słuchajcie, umie pisać, nie? Na siódmym poziomie jest. Już powoli zaczyna składać dłuższe wyrazy. <laughs> Janie? A Janie, Janie jest bizneswoman? Dyrektorką regionalną, tak jest. Jest na piątym poziomie bizneswoman. Bardzo, bardzo ładnie. Wasza sypialnia jest tutaj na dole. Możecie też się, yy, tak, tu proszę iść spać. A my widzimy się rano. W ogóle W, co ja chciałam powiedzieć? Zapatrzyłam się na to święto zbiorów. Mówię, przecież było święto zbiorów, ale to jest piątek, więc to, to się liczy. Święto zbiorów było wczoraj. E, co ja chciałam powiedzieć? Aha, zrobiłam sobie podmiankę mm, szkoły i muszę wam ją pokazać, bo jest super. Jest od Sznuk zero jeden i jest tak mega, że ja muszę się z wami tym podzielić, bo naprawdę ekstra aż się, chce się chodzić do tej szkoły, nie? Nie sądziłam, że, że to kiedykolwiek powiem, ale chcę się chodzić do szkoły. Do szkoły pójdziemy tylko z Sydneyem, nie chce mi się robić rzeczy z innymi, więc tamci niech sobie idą i robią co chcą. My weźmiemy tylko Sydneya. On w ogóle chodzi też na te swoje cheerleaderowanie, ale dzisiaj ma wolne. No i świetnie, bo dzisiaj chciałam właśnie iść na tę imprezę z całym klubem i w ogóle musimy wymyślić też, jako że w zasadach jest napisane, że musimy mieć mm, jakieś tam święto, wydarzenie na każdą porę roku, czyli cztery razy, sim, cztery razy do simowego roku musimy mieć jakieś wydarzenie. I ja się zastanawiam, co by tu zrobić. Jedno sobie chyba ustawiłam na próbę i to jest tutaj święto zimy. Mamy morsowanie, picie i ogień. Pff, nie mam pomysłu na nic innego. Jeśli macie jakieś pomysły, to dajcie mi znać. Jakieś takie, wiecie, z jajem mogą być, jakieś fajne aktywności. Mogą być głupoty, bo ja takie głupoty lubię, to nie jest seria na poważnie, więc tym bardziej mogą być jakieś dziwne rzeczy. Ja jestem otwarta na wasze propozycje i pomysły zawsze. E, dobra, to zaraz idziemy do, do szkoły. Ty nie zjadłeś jednak tego? Zjedz. To, to masz chipsy w takim razie. Jak nie chciałeś tam płatków, to zeżresz chipsy. On wygląda, jakby lubił chipsy. Ja też lubię chipsy, więc dobra. No, a reszta mówię, niech sobie robi co chce, a my idziemy... Czy... Kto jest w tym czepku? Matka jest w tym czepku też. Obie takie noszą do spanka, prawie jak szlafmyca. Kiedyś miałam w ogóle dyskusję z moim facetem, o co właściwie chodziło z tą szlafmycą i dlaczego ludzie ją nosili. I wygooglowaliśmy to, byliśmy tak ciekawi. Okazało się, że ludzie spali w tych czapkach, bo było zimno. I dlatego, żeby, <laughs> żeby ciepło nie uciekało od głowy, to nosili szlafmycę. I taka jest geneza szlafmycy, po prostu było zimno. Tak proste i logiczne wytłumaczenie, że aż niemożliwe. Wybierzemy uczniów, z którymi chcemy iść. Nie, nie, bierzemy tylko Sydneya, zapraszam. Ej, ale dużo uczniów! A co oni tacy wszyscy odszczeleni dzisiaj jak szczur w Boże Ciało, jak woźny na dzień nauczyciela? Co oni tacy dzisiaj w te koszulki? To jakiś dzień jest szczególny, bo dzisiaj są sprawdziany. No tak, bo dzisiaj piątek. Ale pff, przecież ty nie jesteś pierwszy dzień w szkole, przecież on był w szkole. Popatrzcie w ogóle, jaka jest zarąbista szkoła. Właśnie mówię, Sznuk zero jeden, nie? I tu jest ekstra, mogliście ją też zobaczyć? Tak, mogliście już ją zobaczyć w odcinku różnic, bo tą właśnie tam też sobie tę szkołę użyłam.
I no, no patrzcie na to, no, no, no jest genius. Genius jest. I, i, w, i to w ogóle, nie? To jest, a, no nie mogę, jakie to jest zarąbiste. Jak można być tak zdolnym, ja nie wiem, ale jest tutaj świetnie i jest wszystko i ja będę używała tę szkołę chyba wszędzie, bo jest genialna. Dobra, no to co? Gdzie jest pokój dyrektora tak w ogóle? Chyba tu. <laughs> Nie wiem, gdzie jest pokój dyrektora. Gdzie tu jest dyrektor? Patrz, nawet pokój higienistki jest, nie widziałam tego wcześniej. W ogóle higienistka zazwyczaj była gdzieś tam, nigdy nie było jej u siebie tam, gdzie trzeba. A jak już się przyszło, to miała pretensje, że się do niej przychodzi. Przejmij na własność. Patrzcie, jak w ogóle zimno jest w tej szkole! Jak typowo polska szkoła, nie? W ogóle zero ogrzewania, nie trzeba w kurtkach chodzić, ale nauczyciele nie każą w kurtkach siedzieć, tylko zostawiać w szatni. Więc ludzie marzną, a potem mają zapalenie płuc i się dziwią, że potem w sezonie zimowym jest frekwencja trzydzieści procent. <laughs> No właśnie, tak jest, tak jest. Ozdób szafkę. To sportowe pewnie, tak, ty będziesz sportowe, bo ty to jesteś sportowy typ. O. No skromnie. Ale schludnie. Zapytaj o wyzwanie T-Pose. Muszę w końcu się zapytać, bo nie wiem, o co chodzi. Powiedz mi. Powiedz, czy ty wiesz, czym T-Pose tutaj jest. O, o.
Yibrity.
No dobra, no po, wytłumacz mi. Ej. Dobra, musimy stanąć. Dobra, ręce tu szeroko, Titanic i stoisz. Tak? Chyba muszę się domyśleć, chyba tak. Dobra. Yy, ja kogoś... Gdzie mamy dyrektora w ogóle? Gdzie, czy, ale nie, czy ten dyrektor tutaj faktycznie przyjdzie? Przyjdzie. Chodź, ale ty chyba jednak nie zdążysz, nie? Kpij ze smutku. Ej, zróbmy sobie wroga z dyrektorki! Bez kitu to będzie nasz wróg poza rodziną. Czajcie to? To jest dobre. O, jest Lawani! Co ty się ubrałaś, dziewczyno? To tak nigdy nie wyglądałaś. Ale chyba nie zdążymy. <laughs> Dobra. I dyrektor na, nas za karę gdzieś wyśle? No, do koza na przykład? Tak! Musimy, <laughs> musimy zostać po lekcjach. <laughs> Idziemy zarąbiste. Wyczułam tobie coś podejrzanego. Ej, nie wiedziałam, że tak można. Jestem zachwycona. Otwórz profil. Krzywda. Podejrzana. Sidney sądzi, że May jest podejrzana. Czekajcie, ja muszę jakieś ławki dostawić, bo tutaj nie ma <laughs> miejsca. Zawsze jest problem, że tych simów jest za dużo. Za mało, a tu się okazuje, że, że jednak jest ich za dużo i...
Ja mam chyba moda na, na to, żeby było więcej uczniów w klasie, tylko nie wiem, którą wersję sobie ściągnęłam i teraz wam nie powiem. Dobra, tutaj też poprawiłam im klasę, mają gdzie siedzieć. Jest git. Jest git. Chodź, Sidney, tak, możesz sobie usiąść tu, tu z tyłu może. Usiądź. I oni mają sprawdzian na kolanie pisać. Co to za szkoła, która podstawowych potrzeb nie, za, nie zaspokaja. Nie dość, że ławki nie ma, to jeszcze nawet nie ma e, ciepła ogrzewania. To o czym my tutaj rozmawiamy? On w ogóle bierze udział w... <laughs> Zostaje za karę po lekcjach. Stajemy w kozie. A możemy się... Możemy uciec z tych tych? Ej, spróbujemy uciec? Spróbujemy uciec. Napisz sprawdzian, no. Chociaż się postaraj, chociaż trochę, nie wiem, na dwa minus. Wiecie, że ja byłam taka, taka, taka głupia, że jak chodziłam do szkoły, nienawidziłam oceny cztery minus. Tak bardzo nienawidziłam tej oceny cztery minus, że wolałam dostać trzy plus i cztery minus. I to była dla mnie najgorsza ocena, jaką mogłam dostać. cztery minus. Nie but, nie dwuja, cztery minus. <laughs> Nieźle byłam pogrzana, ale w sumie do dzisiaj tak myślę, że to miało sens. cztery minus jakieś takie niby dobrze, ale niedobrze, nie? Też wolę dostać trzy plus, czyli dostatecznie i to całkiem spoko, nie? <laughs> Podobno musimy zostać za karę po lekcjach, ale nie chciałabym zostawać po lekcjach za karę, tylko chciałabym sobie, wiecie, uciec z tej kary. Czy możemy tak zrobić? Wcześniejsze zakończenie dnia pracy wiąże się z karą. Wyjdź ze szkoły. Lepiej, żeby z personelu nikt go nie zauważył. Nie, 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 dzisiaj matura to nie. Matura to bzdura, bar maturalny wcale nie. Yy, czy ty wyjdziesz jakoś niepostrzeżenie się wymkniesz? Czy nikt cię nie zobaczy? Jezu, jak mu zimno. Tutaj jest... Warunki się nie godzą człowiekowi. Idź do domu. Właściwie to my idziemy na imprezę. Skorzystaj sobie z kibelka i idziemy na imprezę. Od razu, nie ma co, nie ma co czekać. Ej, dobra, i żeśmy przyszli, zobaczcie tutaj, nie? To trochę wygląda jak taki Brooklyn.
Nazwa P G to Brooklyn, kurwa, Brooklyn rządzi!
Ale jest dobrze, nie? To będzie nasza tutaj meta na dzisiaj i dzisiaj będziemy tutaj imprezować troszeczkę i być może poznamy sobie jakiegoś wroga, bo on generalnie nie ma wrogów, on jest dosyć lubiany, ale to się szybko zmieni. Yy, chciałabym dodać wszystkich do grupy, żeby oni mi nie uciekli. Ale gicior, będziemy tańczyć, jeśli będzie tutaj muzyka. Ej, oni brzmią jak The Who, nie wiem, czy znacie taki zespół mongolski. Bez kitu brzmi to jak The Who.
Muszę zobaczyć. Jest The Who, faktycznie, mówię. <laughs> Mówiłam, że to brzmi jak The Who i to faktycznie jest The Who. Oni są zarąbiści, w ogóle mają koncert w listopadzie, w Polsce nawet dwa, a mój facet nie chce ze mną jechać. Ej, nie lubi nas już dwóch simów? Kto jeszcze? Przed chwilą nas wszyscy lubili. Julia nas nie lubi. Jak to się wydarzyło? Julia Wright. Która ty jesteś? To jesteś ty? Dlaczego nas nie lubisz? Ale w sumie to dobrze. No i przy tych mocarnych brzmieniach robimy sobie kolejnych wrogów tak na przyszłość. Dawid Santos nas nie będzie lubił zdecydowanie, skoro dostanie w ryj prosto. Dla fanu. Daj mu teraz ty poryj, oddaj mu. Fight. Fight. Bagatelizuj gniew. Musimy mieć dziesięć podłych interakcji, więc przykro mi, jesteś moim, moją ofiarą w tym momencie. Skrzycz. W ogóle gdzieś tam w tle powinni pojawiać się też bohaterowie z serii Alternatywka, ja tutaj przeniosłam, ale będą wyglądali trochę inaczej, bo już nie mam tych modów wszystkich, które miałam wtedy. Yy, ale będą się przewijać, będą, będą. Nie chciałam sobie robić z nich wrogów, bo jednak lubiłam tych simów. No i jesteśmy w takim razie ze wszystkimi członkami klubu na tym samym poziomie aspiracji. Teraz następne punkty będziemy wyrabiać dopiero kiedy będziemy młodymi dorosłymi. Przypominam, w zasadach jest to, że musimy mieszkać razem. Tak jest, musimy mieszkać razem, ale zanim to się stanie, to ja muszę jeszcze zrobić sobie wroga z ojca tego naszego Sydneya. I tak, Marcel. Marcel będzie wkurzony na, na Sydneya za to, że nie dość, że obraził dyrektorkę szkoły, która tak nawiasem mówiąc też będzie naszym wrogiem, no to jeszcze dodatkowo spieprzył z kozy. Nie poszedł na karę. I, i trudno, najwyżej go wyrzucą ze szkoły, słuchajcie, no takie jest życie. On jest, on ma czwórę, więc no gdyby, gdyby go wyrzucili, no, no co zrobić, nie? <laughs> Nie, zakończyłam spotkanie przez przypadek, a ja chciałam tutaj kliknąć. No ale dobra, trudno, pójdziemy do domu, pokłócimy się z ojcem, bo on tak, tak zrobimy, bo nie wiem co, ale tak zrobimy. Yy, tak jest, my tutaj w ogóle mieszkamy niedaleko, ja zapiszę grę, bo ostatnio tak coś się długo zapisuje, więc przezorny zawsze ubezpieczony. I widzimy się już w domu na kolejnej kłótni. I wróciliśmy do domu. Nie jest późno, bo jest dopiero dwadzieścia po ósmej. I chociaż to piątek, to jednak cały czas jest to nastolatek i chyba nie wiem, czy chciał się jakoś super narażać ojcu, a ta cały czas w piżamie łazi. Gdzie jest nasz ojciec? Kevin? Aha, to ten Kevin, Rajesh, okej. Okay. Proszę, ja ciebie. Wygłoś kazanie o obowiązkach przede wszystkim. Kłóć się o zasady domowe, nie tak cię wychowaliśmy. Oczywiście to jest argument już ostateczny, nie tak cię wychowaliśmy i, i nie zesraj się, to są dwa argumenty, <laughs> na które nie ma już i chyba ty. Skrzycz. Tutaj ojciec wychodzi z inicjatywą, bo on jest wkurzony na syna. Obraź, ale się przytulcie jeszcze na początku, tak, tak żeby gdzieś tam zagłuszyć swoje wyrzuty sumienia i żeby uciszyć yy, nadbliżający, zbliżający się kryzys w rodzinie.
Mi to ja nie wiem, jakaś taka miękka jestem, bo mnie to zawsze boli, jak oni się kłócą w tej rodzinie. No nie wiem, tak nie potrafię. Obraź prosto w twarz. Jezus Maria, jakie to jest przykre, nie róbmy tak nigdy. No i mamy to. Długo to trwało, powiem szczerze, długo, ale no są wrogami ze sobą. Uff. Nie są lubiani, jeszcze nie są wrogami, ale nie są lubiani. Krzywda, uraza po kłótni, krzywda jątrząca się uraza. I to było tak, tutaj kłótnie były na grubo, łącznie z popychaniem się i chluśnięciem sobie różnymi rzeczami w twarz. To, ale no udało się. I to by było na tyle. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach z tej serii. Cześć!